Gmina Borzęcin zgodnie z wyznaczonym terminem piętnastego listopada przedłożyła radnym Rady Gminy projekt budżetu na rok dwa tysiące trzynasty. Jak mówi wójt gminy Janusz Kwaśniak, złożony projekt jest w dalszym ciągu rozwojowy, chociaż planowanych inwestycji na terenie gminy będzie mniej.
Ale jest to norma dla każdego samorządu, gdyż możliwości wsparcia dla projektów infrastrukturalnych w zakresie dofinansowania z zewnątrz, a szczególnie ze środków unijnych, są zdecydowanie mniejsze i każdy samorząd wyczekuje, przygotowując projekty na nową perspektywę finansowania dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty.
Dochody gminy na rok dwa tysiące trzynasty to ponad trzydzieści milionów złotych. Planowane wydatki to dwadzieścia sześć milionów sto dwadzieścia osiem tysięcy złotych. Przygotowany plan budżetu będzie pierwszym od wielu lat nadwyżkowym. Ponad cztery miliony złotych zostanie przeznaczone na spłatę zadłużenia z poprzednich lat.
W tym kilka kluczowych inwestycji, jak dalszy ciąg budowy Regionalnego Centrum Rehabilitacji i Pomocy Społecznej w Borzęcinie, rozpoczęcie realizacji przebudowy domu parafialnego w Borzęcinie Dolnym na potrzeby utworzenia Centrum Kulturalnego Wsi. To zadanie będzie realizowane w roku dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym. Zagospodarowanie terenu przy Zespole Szkół w Przyborowie to również nowa inwestycja polegająca na utworzeniu w bezpośrednim sąsiedztwie kompleksu sportowego przyszkolnego, który realizowaliśmy przy dofinansowaniu z Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego, Centrum Rekreacji w postaci placu zabaw, siłowni zewnętrznej, chodników, alejek, małej architektury. To dalsza realizacja projektu przeciwdziałania wykluczeniu cyfrowemu dla mieszkańców gminy Borzęcin, drugi etap, gdzie przewidzieliśmy budowę trzech masztów internetu radiowego, gdzie przewidzieliśmy zakup stu trzydziestu zestawów komputerowych, które nieodpłatnie będą przekazane mieszkańcom w ilości stu dziesięciu sztuk, natomiast dwadzieścia sztuk trafi do instytucji gminnych. To wreszcie dalsza realizacja odbudowy dróg gminnych, budowa nowych dróg na osiedlach, między innymi osiedlu w Borzęcinie, osiedlu w Przyborowie, osiedlu w Łękach, budowa drogi od strefy przemysłowej do drogi wojewódzkiej siedemset sześćdziesiąt osiem, budowa nowych wiat przystankowych, Wykonanie nowych sieci oświetlenia ulicznego, także no dość szeroki zakres prac. No i przede wszystkim projekty. Projekt budowy nowego kompleksu sportowego w miejscowości Bielcza, bardzo istotny z punktu widzenia interesu mieszkańców, jak również projekt przebudowy z rozbudową remizy O S P w Borzęcinie Dolnym, gdzie druhowie uregulowali stan prawny i gdzie gmina poprzez planowane przekazanie przez druhów tego obiektu na własność gminy będzie mogła inwestować.
Jednak najważniejszą inwestycją planowaną na rok dwa tysiące trzynasty jest budowa kompleksowej kanalizacji gminy Borzęcin. Anna Ptak, Tarnowska T V.